Siemano, ja jestem Turbo i dziś ze mną jest...
Najsik siema.
No i dobra, witamy was w kolejnym odcinku z Project R P G. Na wstępie będą pozdrowienia, czekaj. E, dobra, pozdro Bochenek, Pancerz, Graca dwa dwa zero osiem i Smoła siedem jeden. E, ty masz jakieś pozdrowienia czy nie?
Nie.
Nie, no dobra. E, no i ogólnie tak, e, dzisiaj w sumie dosyć spoko odcineczek, wydaje mi się, bynajmniej dla mnie spoko. E, no bo pokażę wam F pięć pojazdy. Trochę lista pojazdów się zmniejszyła, no i, i sprzedałem parę furek, no jak widzicie jest trochę pesos w bankomacie. Ci, którzy grają, to w sumie e, widzieli już, że szukałem czegoś do miliona. Chciałem kupić e, buleta od Kocura, aczkolwiek on nie chciał mi go sprzedać, e, bo uważał, że więcej za niego dostanie, no to spoko. I wpadliśmy na pomysł, jak dawno chciałem kupić Monroe'a, kto jest w mojej organizacji lub był, to wiedział, że właśnie chciałem kupić Monroe'a. No i ostatnio właśnie tak ciągle polowałem na te auta i z Najsikiem przed chwilą stwierdziliśmy, e, żebym kupił Cheetaha siedem sześć. No i go dzisiaj zrobimy w sumie na Fortuna. Weź ty kurwa mów coś, człowieku, tutaj na tym odcinku, a nie siedzisz.
No ale ja nie chcę się wci- wcinać słowo, mówisz tak dobrze, to sobie się będę wcinał.
Dobrze, człowieku, to, że masz muta na serwerze, to nie znaczy, że masz muta na kanale. Dobra, to co, bez zbędnego pierdolenia, idziemy, kupujemy, elegancko, fajna pani tutaj stoi, sprzeda nam, da nam kluczyki do Cheetaha. Dobra, to co, lecimy, cyk, fuch, tutaj...
Ale ładnie znikł z salonu.
Tutaj elegancko, masne interko, kurwa sześćset koła. Ale to jest, no banana mam na mordzie teraz. Masny cheetaszek.
Ja też mam.
O chłopie. Ale to jeszcze tak zajebiście wygląda. Dobra. Eee, ja już mam w sumie pomysł na tego cheetaha, jeszcze tylko będę musiał, żebyś mi doradził trochę. Eee, dobra. Mamy go, jest i on, benzynka, cheetaszek. Bierz swojego i lecimy.
Mm, a, dobra.
Eee, no to tak, widzimy się w sumie, chyba że masz coś do pogadania. Jak nie, to...
Nie, na razie nie.
Dobra, to widzimy się na Doherty. Eee, no i co? Nara. Dobra, zbliżamy się powoli na Dohertę ogólnie. Eee, będę pierw montował silnik, lampki i tego typu rzeczy i później polecimy na mechaniczne i wizualne. O, mój stary sultan tu jest właśnie. Dobra. Mm, to wchodzimy. Teraz dwa ulepszenia chyba, nie?
No coś takiego.
Eee, dobra. To pierw lecimy z silnikiem, czyli dwadzieścia dwa tysiące pierwsze ulepszenie. No i dwadzieścia sześć drugie. Silnik mamy już maksymalny. Teraz kolor świateł lecimy niebieski za pięćdziesiąt pięć tysięcy też zmieniamy. Eee, ile mi tutaj kasy zostanie? Mm, kasy mi zostaje trzysta trzydzieści tysięcy. Teraz tak. Pytanie, czy robić licznik, czy nie robić licznika?
Mm, chyba na razie nie, bo nie, wi- nie wiadomo, ile ci zostanie w sumie. To na koniec.
Dobra, no dobra, to mamy to. Teraz pisać do Paira. E, dawaj tuning mechaniczny.
Blank Beats Production.
O, będzie.
Zobacz, no mi się podoba, mi się właśnie podoba, nie? Tylko ten kolorek jeszcze, właśnie zastanawiamy się z Najsikiem, jaki dać mu tu kolor.
Mhm.
Jaki ty byś dał?
Mm, szczerze, bym musiał zobaczyć tą stronkę, co mi pokazywałeś. Może tam by się coś znalazło.
Dobra, ile on leci w ogóle na... On jedzie ponad dwieście siedemdziesiąt... Yy... Na jak to? Tylko na tych ulepszeniach, więc dodając turbo, to będzie leciał... No z trzysta pięćdziesiąt jakoś będzie. Ej, e, weź pojedź po szerokiego na spawna S F.
Ja pierdolę, dobra.
No, bo napisał. O, ktoś zostawił w ogóle suba, więc dzięki za suba. Ogólnie mam dwie sceny. <laughs> Mam scenę z live'em i mam z tym. To jest właśnie, będzie słychać na, na odcinku Thanks for subscribing my channel, więc tam pozdro mordeczko. No i dobra, i widzimy się po kolejnym cięciu, jak szeroki będzie na tunerze. Nara. Dobra, jesteśmy już po cięciu.
Ej, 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 ej.
Eee...
A mogę pomachać?
Możesz, możesz. Wąski tutaj macha elegancko. I dobra, montujemy tutaj mechaniczne. Dawaj E Q V cztery, Turbo V pięć i zestaw wyścigowy trzy.
Już nagrywasz?
Ta. No. Wąski robi masne live'y.
Jeszcze raz to, bo zapomniałem.
E Q V cztery, Turbo V pięć i wyścigowy trzy. Dobra. Ale te lampki sztos, podobają mi się. Bez kitu. Tylko ten kolor, ten kolor trzeba pomyśleć.
No muszę pieniędzy. No ja muszę na te lampki dozbierać do cipa.
A i jeszcze zawieszenie, ale to zaraz mu już powiem.
Yy, dwa? A nie, trzy, sorry.
Co? Co on w ogóle gada? Co on majaczy?
Jaką pijany. Dobra. Eee, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. Co? Ile on doli zajebał tutaj?
Ile?
sto czterdzieści pięć, jak on dwadzieścia tysięcy doli zrobił. Gruby, ty tutaj człowieku tak o dole walisz, że to szok. Daj mi jeszcze zawieszenie.
Nie, bo dildosy z ostatnio są te tanie, wiesz o co chodzi.
Ja pierdolę, jak ty chyba chcesz, żebym zbankrutował, człowieku.
Na tym, dobra, na...
Chłopie.
Na tym ci już przeoszczędzę.
No dobra, dobra, chodź teraz pojedziemy do Paira i później lecimy. Ja pierdolę. Jaką piętnaście koła na mnie zarobił.
Najbliższego wizu masz na Fordcastu chyba mojego. To ma wizu w ogóle?
No ale... Co?
To ma wizu w ogóle jakieś?
Eee, tylko felgi. Dobra, widzimy się w L S.
A no kurwa, rzeczywiście.
Jak tu drą ryja.
Dobra, jesteśmy na wizualnym. Co tam ci się dzieje?
No jak tu drą ryja na tym wyszczacie.
No dlatego ja go wy-, wyciszyłem, nie? Dobra, masno felgi, wireski. Czekaj, zobaczmy pogląd. Tak. O kurde, one będą wielkie. Dobra, thanks.
Chłopie. Daj to jeszcze poszerzenie kół.
O, ale to masno wygląda. Ej, sztosuwa. Sztosuwa totalna. Tylko żeby dać tutaj zawieszenie na sport. Dobra, elegancko. Jeszcze lecimy, teraz jeszcze pokażę jak program i pod koniec będziecie mieli wstaweczkę, jak ten cheatach popyla, e, na full tune, więc lecimy na, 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 na program. Dobra, powoli zbliżamy się w sumie na program i będziemy robili program. No, i program, i program. Zajeżdżamy masno. Kowal, najlepsze usługi. Dobra. Elegancko, prezes tutaj zrobi program. I walimy tysiąc punktów, jeszcze zalać do baku muszę. Patrz, czekaj byczku, bo tutaj nagrywane jest, nagrywany odcinek jest. Nic się nie stało, byku. Dobra, tysiąc punkcików walone. Receptury.
Zaraz tu podepnie komputerek do tego. Przy przebiegu trochę pomajstruję.
Ta, ja to kurwa się boję, ile ten odcinek będzie ważył, człowieku. Masakra. O, ktoś dał... O, dwanaście tysięcy, elegancko. Za mapę. Akceptujemy. Jedziemy zobaczyć. O kurwa, człowieku, jak to przyspiesza do tyłu. Zaraz zobaczymy. Ale nieźle leci. Jeszcze jak brzmi. Dobra, zobaczymy.
Jak to teraz będzie żreć paliwo. Jeszcze zalejemy na bogatości, dlaczego by nie?
dziewięć osiem.
dziewięć osiem, tak. Elegancko. Tutaj trzeba będzie zaraz L P G założyć.
Wiesz. Wiesz, tata stawia, tata to jest gość.
A jak? Bananowe życie.
Masz jakiegoś Boxville'a albo nie wiem, chcesz może dołączyć do nas do organizacji? Pewnie napisz do tych osób, które są tu na ekranie i cykalafon, kurwa.
A, no i, i zapraszam do organizacji Turbo Corporation, dwa tysiące wstęp, pięćset składki. Eee, no. Dobra, zajeżdżamy. tysiąc punktów.
Mm, cykalafon. trzydzieści milionów.
Elegancko. Ile? trzydzieści. Ej, co jest?
trzydzieści.
On pali mniej od twojego, człowieku.
No, mniej od sułtana pan.
No, ale no bo silnik ma trzy cztery, dlatego w sumie.
No, no.
To wyjaśnię już. Dobra. Klasa sama w sobie. Dobra. Lecimy. Tutaj jeszcze właśnie ee, Czerwonego pozdrawiamy. Kozak odcinek napisał komentarz, przyszło mi powiadomienie. Lecimy teraz sprawdzić na autostradę, ile to leci, cacko. Elegancko. To jest pie-, nie, pierwsze? Może nie, to jest chyba drugie auto, na którym mam tylko y, równo tak tysiąc punktów. O kurwa, ale to zapierdala, chłopie. Ale tak bardzo nie przyspiesza dobrze jak twój.
No, cztery na cztery mu daj.
trzysta sześćdziesiąt jedzie. O kurwa, uderzyłem.
No, już poleciał.
<laughs> O, człowiek.
Czekaj, prawie. A, bo tu nikogo nie... Ups.
Ojoj, ojoj, oj, ojoj, oj.
<laughs> Siema.
No dobra, no dobra.
<laughs>
No to poleciał, no. Jedziemy jeszcze po cztery na cztery w sumie, ale to już po odcinku. E, nie chce mi się dłużej tego ciągnąć. Co, masz coś do powiedzenia jeszcze na koniec?
Przelewajcie mi siano.
E, a, właśnie, jeszcze, jeszcze kodziki nasze, pamiętajcie, kodziki.
Przelewajcie.
Kodziki używać. No i dobra. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.
A.